Każdy, kto pracuje w biznesie, zna to uczucie. Aż za dobrze.
Mhm.
Ten specyficzny rodzaj ciszy, który zapada po wysłaniu starannie przygotowanej, dopieszczonej oferty do potencjalnego klienta.
Czekanie.
Tak, wysyłamy maila, wciskamy Enter i... No właśnie. Nic. Dzień, dwa, tydzień. Klient dosłownie zapada się pod ziemię.
Tak.
I wtedy zaczyna się ten frustrujący taniec niepewności. Sprawdzanie skrzynki, wahanie przed kolejnym telefonem, to całe, wiesz, bezproduktywne gonienie za jakąkolwiek odpowiedzią.
To jest y, niemal uniwersalne doświadczenie zawodowe. I co ciekawe, to dotyka nie tylko sprzedawców w takim klasycznym rozumieniu.
Prawda?
To jest problem każdego, kto przedstawia swoje pomysły, projekty, no właśnie, oferty, freelancerzy czekający na akceptację kosztorysu, menedżerowie projektów, szukający zielonego światła od zarządu, nawet artyści wysyłający swoje portfolio.
Właśnie.
Wszyscy w pewnym momencie stają przed tym samym murem milczenia.
I to milczenie jest paraliżujące. Dlatego dzisiaj em, chcemy się temu przyjrzeć bardzo wnikliwie. Mamy przed sobą materiały od firmy Nestekta Treningi Interpersonalne.
Mhm.
Oni specjalizują się właśnie w takich komunikacyjnych łamigłówkach. Ich analiza nosi tytuł Jak reagować, gdy klient zapada się pod ziemię po otrzymaniu oferty.
Bardzo trafny tytuł.
I naszym celem dzisiaj nie jest znalezienie jakichś, wiesz, magicznych sztuczek. Chcemy, bazując na tym materiale, rozłożyć na czynniki pierwsze psychologię stojącą za tym milczeniem.
Dokładnie.
I przeanalizować konkretne strategie komunikacyjne. Chodzi o to, by zrozumieć, jak przejść z pozycji osoby, która tak trochę prosi o uwagę, do roli partnera w procesie decyzyjnym.
I to jest absolutnie kluczowe sformułowanie. Jak sugerują materiały Nesse, prawdziwa trwała zmiana nie leży w opanowaniu nowej techniki, ale w fundamentalnej zmianie sposobu myślenia o swojej roli.
Aha.
To nie jest kwestia tego, co mówimy w drugim czy trzecim mailu, ale tego, kim jesteśmy w tej relacji od samego początku. Ta zmiana perspektywa ma, no, ogromne, daleko idące konsekwencje.
W porządku, to zanurzmy się w tym głębiej. Zacznijmy od tego, co większość z nas robi intuicyjnie, a co według źródła jest kompletnie nieskuteczne.
No dobrze.
Autorzy przytaczają standardowe pytanie, które pewnie każdy z nas kiedyś zadał lub otrzymał. Brzmi ono tak. Dzień dobry. Chciałem tylko zapytać, czy miał pan już okazję zapoznać się z naszą ofertą?
Klasyk.
No właśnie. Na pierwszy rzut oka brzmi to przecież grzecznie, profesjonalnie. Jest powszechnie stosowane. Dlaczego więc Nesse określa to tak ostro, cytuję, jako język ludzi, których klienci ignorują?
Wiesz, to jest fascynujące w tej analizie. Właśnie ta dekonstrukcja tego pozornie niewinnego pytania. Ono jest z natury E, całkowicie pasywne.
Pasywne, tak.
I ustawia nas w bardzo słabej pozycji. Zwróćmy uwagę na samą konstrukcję. Chciałem tylko zapytać, czy.
No tak.
Samo to sformułowanie już na starcie komunikuje niepewność. To jest język prośby, niemal przeprosin za zabieranie czasu.
Mhm.
Ustawia pytającego w pozycji podrzędnej, petenta, a nie partnera. Wysyłamy sygnał. Jestem tutaj na dole i czekam, aż ty, tam na górze, znajdziesz dla mnie chwilę.
To ciekawie, bo instynkt podpowiada coś zupełnie odwrotnego, żeby być jak najmniej kłopotliwym dla klienta.
Właśnie.
A tutaj proponuje się coś, co wymaga od niego jakiegoś wysiłku. Większość z nas myśli, że takie delikatne pytanie to jest po prostu wyraz dobrego wychowania.
I to jest dokładnie ta pułapka. Mylimy grzeczność z brakiem asertywności. To pytanie nie tylko ustawia nas w słabej pozycji, ale co gorsza, ono nie prowokuje do podjęcia absolutnie żadnej decyzji.
Co gorsza,
Daje klientowi bardzo łatwą i wygodną drogę ucieczki. Jaka jest najczęstsza odpowiedź?
jeszcze nie odezwę się.
Dokładnie. Jeszcze nie jestem zawalony pracą, odezwie się. I co się dzieje? Rozmowa się kończy, sprawa nie posuwa się ani o milimetr do przodu.
A my zostajemy w tym samym miejscu.
W tym samym punkcie niepewności co wcześniej, co więcej, to pytanie oddaje sto procent kontroli nad sytuacją w ręce klienta, który może odwlekać decyzję w nieskończoność, bo nic go nie goni.
I za tydzień znowu się zastanawiamy, co napisać?
Dokładnie. I znowu piszemy. Kolejne, delikatne pytanie.
Rozumiem, czyli tkwimy w takiej pętli grzecznego czekania. To prowadzi nas prosto do kluczowej tezy z materiału Nesse. Mam tu cytat, y, który wydaje się, no, sercem całej tej koncepcji.
Słucham.
Przestań gonić, zacznij kontrolować sytuację. Niech klient czuje, że jesteś partnerem do decyzji, nie proszącym o uwagę. Jak to rozumieć w praktyce? Jak stać się takim partnerem w decyzji? Zwłaszcza gdy czujemy, że to klient ma całą władzę, no bo to on ma pieniądze.
To jest właśnie ta fundamentalna zmiana myślenia, o której mówiłyśmy na początku. Chodzi o redefinicję relacji.
Redefinicję.
Tak, zamiast postrzegać siebie jako dostawcę, który prosi o zamówienie, zaczynamy postrzegać siebie jako eksperta, jako partnera, który pomaga klientowi rozwiązać jego problem lub osiągnąć cel.
Okej.
A jako partner, jako ekspert mamy prawo, a nawet e, obowiązek oczekiwać jasności, transparentności i konkretnej decyzji. Partnerstwo opiera się na wzajemnym szacunku, a częścią tego szacunku jest szacunek dla czasu i zasobów obu stron.
To brzmi dobrze w teorii, ale wiele osób, wiesz, boi się, że takie bardziej asertywne podejście zostanie odebrane jako arogancja Albo nachalność.
Mhm.
Gdzie leży ta granica między partnerską kontrolą a byciem postrzeganym jako osoba, no, zbyt roszczeniowa?
Świetne pytanie. Granica leży w intencji i w komunikacji. Arogancja wynika z ego.
Kup ode mnie.
Tak, kup ode mnie, bo jestem najlepsza. Partnerska asertywność wynika z szacunku i troski o proces. Nasz wspólny czas jest cenny, a ten projekt jest ważny, więc podejmijmy świadomą decyzję.
Żeby ruszyć do przodu.
Albo zamknąć temat i nie marnować zasobów. Kiedy przechodzimy na ten poziom myślenia, przestajemy się panicznie bać odpowiedzi nie. Zaczynamy rozumieć, że jasne nie jest o wiele cenniejsze niż niekończące się zwodnicze morze.
Jasne. Szybka odmowa uwalnia nasz czas, energię i pozwala skupić się na innych szansach. Ta zmiana mentalna jest absolutnym fundamentem. Bez niej żadna technika nie zadziała.
Okej, czyli to wszystko zaczyna się w głowie. Ale jak to przełożyć na praktykę? Zakładam, że materiały Nesse dają jakieś konkretne przykłady. Jak taki partner w decyzji powinien brzmieć w mailu czy podczas rozmowy?
Oczywiście. I tu dochodzimy do sedna. Materiał proponuje trzy bardzo konkretne alternatywne komunikaty. One całkowicie zmieniają dynamikę rozmowy.
Czyli zamiast tego pasywnego pytania...
Zamiast tego mamy trzy mocne, strategiczne narzędzia. W porządku. To przeanalizujmy je. Pierwsza propozycja ze źródła brzmi tak. Nie mam jeszcze feedbacku do oferty i zwykle w takich przypadkach są tylko dwie opcje. Albo coś przestało mieć sens, albo pojawiła się wątpliwość. Które z tych dwóch to u was?
Mhm.
To jest bardzo bezpośrednie. Od razu czuć inną energię.
Zdecydowanie. To jest niezwykle inteligentne psychologicznie. Po pierwsze, mamy tu do czynienia z klasyczną techniką wymuszonego wyboru.
Albo, albo.
Tak, zamiast otwartego pytania, które pozwala na dowolną wymówkę, upraszczamy skomplikowaną sytuację milczenia do dwóch bardzo konkretnych scenariuszy. Albo A, albo B. To zamyka większość dróg ucieczki.
I pokazuje empatię, prawda?
Dokładnie. Co ważne, robimy to w sposób, który pokazuje empatię. Zdanie zwykle w takich przypadkach są tylko dwie opcje komunikuje. Hej, rozumiem tą sytuację. Byłam tu już wiele razy. To normalne, że coś się dzieje.
Czyli nie oskarżamy klienta.
Absolutnie. Sygnalizujemy, że rozumiemy dynamikę biznesową.
Ale czy nie ma tu ryzyka, że klient poczuje się trochę osaczony taką czarno-białą opcją? Co jeśli prawdziwy powód jest zupełnie inny? Na przykład jego szef wyjechał na urlop.
To jest słuszna obawa, ale właśnie w tym tkwi siła tego pytania.
Ono prowokuje do reakcji. Jeśli powód jest inny, klient najprawdopodobniej go poda. Powie na przykład ani jedno, ani drugie, po prostu szef, który musi to zatwierdzić, wraca za tydzień. Porozmawiajmy piętnastego.
I mamy konkret.
Proszę bardzo. Mamy datę, mamy jasność, mamy kontrolę nad kolejnym krokiem.
Jasne?
To pytanie zmusza do refleksji i szczerej odpowiedzi, bo trudno na nie odpowiedzieć standardowym „jeszcze nie wiem”. Trzeba się odnieść do jednej z tych dwóch opcji, a każda z nich otwiera drogę do dalszej, konstruktywnej rozmowy.
No tak.
Jeśli coś przestało mieć sens, możemy zapytać co. Jeśli pojawiła się wątpliwość, możemy zaproponować jej wyjaśnienie. Omijamy wymówki i przechodzimy do sedna.
To rzeczywiście zmienia postać rzeczy. Przejdźmy do drugiej propozycji z materiałów Nessy. Ta ma zupełnie inny charakter.
Mhm.
Brzmi tak. Zanim usunę temat z radarów, jedno pytanie. Co się musiałoby zmienić, żeby temat wrócił na stół? Tutaj ton jest yy, chłodniejszy, bardziej zdystansowany.
Tak, tutaj mechanizm działania jest oparty na psychologicznej zasadzie niedostępności, czy też, jak to się mówi, zabrania zabawki.
Zabrania zabawki.
Komunikat, zanim usunę temat z radarów, jest subtelnym, ale bardzo skutecznym sygnałem. Jestem gotowa się wycofać, nie będę cię gonić w nieskończoność, mój czas i energia są cenne.
I to może wywołać u klienta poczucie straty.
Dokładnie. Albo przynajmniej pilności. Jeśli faktycznie był zainteresowany, ale odkładał decyzję, taka wiadomość może go zmotywować do działania. To taka grzeczna, biznesowa wersja komunikatu. Ostatnia szansa, bo mam inne rzeczy do roboty.
To na pewno buduje wizerunek profesjonalisty, który nie jest zdesperowany, ma inne opcje. Ale ta druga część jest chyba jeszcze ciekawsza.
Tak.
Co się musiałoby zmienić, żeby temat wrócił na stół? Co to dokładnie robi?
To jest genialne w swojej prostocie. Przenosi całą rozmowę z płaszczyzny niejasnych terminów i braku decyzji na płaszczyznę konkretnych warunków.
Aha.
Warunków, które musiałyby zostać spełnione. Zamiast pytać czy i kiedy, pytamy pod jakim warunkiem. To zmusza klienta do myślenia o realnych barierach. Może to cena, może zakres, może termin, a może po prostu wewnętrzna polityka firmy.
I znowu mamy jasność.
Znowu mamy dwa możliwe wyniki, oba dla nas korzystne. Albo dostajemy konkretną informację zwrotną, z którą możemy pracować, na przykład cena musiałaby być o piętnaście procent niższa. Albo...
Albo wiemy, że nic z tego.
Tak, albo dostajemy potwierdzenie, że temat jest zamknięty, bo warunki są niemożliwe do spełnienia. W obu przypadkach uzyskujemy jasność.
A czy to podejście nie jest zbyt ryzykowne w przypadku klienta, na którym nam bardzo zależy? Mówiąc, usuwam temat z radarów, nie dajemy mu pretekstu, żeby po prostu powiedział, okej, usuń i zakończył sprawę.
Oczywiście, że jest takie ryzyko i właśnie dlatego to jest narzędzie strategiczne, a nie uniwersalny młotek do każdej śruby.
Trzeba wyczuć moment.
Trzeba je stosować z wyczuciem. Jeśli po kilku próbach kontaktu panuje uporczywa cisza, to ryzyko utraty klienta, który i tak nie odpowiada, jest niewielkie. Prawda jest taka, że jeśli klient jest naprawdę zainteresowany,
To go tu nie odstraszy.
nie odstraszy go, a wręcz zmobilizuje. A jeśli nie jest zainteresowany, to pozwoli nam to odkryć znacznie szybciej, niż gdybyśmy przez kolejne trzy tygodnie wysyłali grzeczne pytania, czy już pan wie.
Rozumiem. Odzyskujemy kontrolę i czas.
Właśnie.
To ma sens. I mamy jeszcze trzeci wariant. Nesse określa go jako bardzo ludzki w swoim brzmieniu.
Mhm.
A brzmi on tak. Nie jestem fanem poganiania, ale gdy klient milknie, to zwykle coś się wydarzyło. Warto to rozbroić teraz, czy zostawiamy temat otwarty. Tutaj czuć znacznie więcej empatii.
Zdecydowanie. To jest majstersztyk łączenia asertywności z ludzkim partnerskim podejściem. Przeanalizujmy jego budowę.
Dobrze.
Zaczyna się od rozbrojenia potencjalnego napięcia. Nie jestem fanem poganiania. To komunikat, który mówi: słuchaj, wiem, że to może być niezręczna sytuacja. Nie chcę być natrętna, rozumiem, że nikt tego nie lubi.
To buduje most, a nie mur.
Dokładnie. Uznajemy, że sytuacja jest delikatna.
A potem przechodzimy do sedna, ale wciąż w taki, no, miękki sposób.
Właśnie. Następuje bezpośrednie, ale nieagresywne stwierdzenie faktu oparte na doświadczeniu. Ale gdy klient milknie, to zwykle coś się wydarzyło.
To nie jest oskarżenie.
Nie, to nie jest dlaczego pan milczy, tylko obserwacja. Doświadczenie uczy, że cisza ma jakiś powód. To normalizuje sytuację. I na koniec
Propozycja wspólnego rozwiązania.
pojawia się propozycja wspólnego rozwiązania. Warto to rozbroić teraz, czy zostawiamy temat otwarty? To sformułowanie jest kluczowe. Użycie słowa rozbroić sugeruje, że milczenie jest jak mała bomba zegarowa.
Potencjalny problem.
Tak, potencjalny problem, który może zaszkodzić obu stronom i że najlepiej jest się nim zająć wspólnie, jako partnerzy. I znowu, mamy pytanie z dwiema opcjami, które wymusza decyzję, ale podane w bardzo łagodnej, opartej na współpracy formie.
Dobrze. Przeanalizowaliśmy te trzy komunikaty. Każdy ma nieco inny ładunek emocjonalny i psychologiczny. Jaki jest więc ten wspólny mianownik? Co to wszystko tak naprawdę oznacza w praktyce?
Mhm.
Bo wydaje mi się, że nie chodzi tu o znalezienie jednej magicznej formułki, która zawsze działa.
Absolutnie nie. Wspólnym mianownikiem jest postawa.
To jest najważniejszy wniosek.
Postawa?
Wszystkie te przykłady, choć różne, opierają się na jednym fundamentalnym założeniu. Jesteśmy profesjonalistami, którzy cenią swój czas, cenią swoją ofertę i oczekują od swoich partnerów biznesowych jasności i szacunku.
Czyli zmiana z proszę, zwróć na mnie uwagę na...
Na nasz wspólny czas jest cenny, więc w imię efektywności i wzajemnego szacunku podejmijmy decyzję.
A jak taka postawa wpływa na relacje w dłuższej perspektywie? Czy klienci nie zaczną nas postrzegać jako trudnych we współpracy?
Wiesz co, wręcz przeciwnie. Taka postawa buduje długofalowy szacunek i profesjonalny wizerunek. Klienci podświadomie czują, z kim mają do czynienia.
Mhm.
Czy z kimś, kogo można zbyć, zwodzić i ignorować, czy z partnerem, którego zdanie i czas trzeba szanować. To, co nazywamy trudnym, jest często po prostu asertywnością i jasno określonymi granicami.
Okej.
Kiedy od początku pokazujemy, że oczekujemy jasnych decyzji i transparentnej komunikacji, uczymy rynek, jak nas traktować. To jest inwestycja w przyszłe, zdrowsze i bardziej efektywne relacje biznesowe.
I ci najlepsi klienci to docenią.
Paradoksalnie ci najlepsi klienci, ci najbardziej profesjonalni, docenią takie podejście, bo sami cenią swój czas.
Podsumowując naszą analizę materiałów od Nesse treningi interpersonalne, najważniejszy wniosek wydaje się prosty w teorii, ale wcale niełatwy do wdrożenia.
Tak.
Kluczem do radzenia sobie z milczącym klientem jest świadome przejście, przejście z tej pasywnej, pełnej niepewności postawy goniącego na proaktywną pozycję partnera, który kontroluje proces, szanuje obie strony i dąży do uzyskania jasnej, konkretnej decyzji, niezależnie od tego, jaka ona będzie.
Mhm. I to prowadzi nas do bardzo interesującej refleksji na koniec. Warto zastanowić się nad jednym kluczowym aspektem biznesowym tego podejścia.
Tak, wszystkie te techniki, które omówiłyśmy, służą uzyskaniu decyzji, ale no właśnie, niekoniecznie decyzji na tak. One równie skutecznie, a może nawet skuteczniej, prowadzą do uzyskania szybkiego nie. To prawda.
I tu pojawia się prowokujące do myślenia pytanie. Jaka jest prawdziwa długoterminowa wartość dla firmy, gdy zamiast wielotygodniowego, męczącego i angażującego zasoby może, szybko uzyskujemy definitywne nie?
Mhm.
Jak taka jasność wpływa nie tylko na wyniki sprzedaży w danym kwartale, ale także na zdolność do planowania zasobów, na trafność prognozowania finansowego i, co może najważniejsze, na morale i motywację całego zespołu, który nie musi już tracić energii na ściganie duchów.